Podłoga już jest w nieciekawym stanie. Widać, że stał tutaj kominek. Jesteśmy w kuchni. Kuchnia, tak jak i cała reszta, mocno zdemolowana. Pomieszczenia kuchenne. Prawdopodobnie przejście dla personelu lub wychodzących, bo jak widzicie, mamy szybę, łazieneczki, tak zwane toalety ogólnodostępne, również z ładnymi płytkami, jak widać na ścianach. Wejdziemy sobie na część górną, część motelową.
Część bardzo zniszczona po pożarze. Zobaczcie sami. Nie będziemy wchodzić za głęboko, ponieważ podłoga nie jest zbyt stabilna. Jak widzimy, restauracja również była na górze. Dość obszerna. Zaglądnijmy jeszcze kawałek. Łazienki z toaletami. Spróbujemy kawałek się przemieścić po tej podłodze, jednakże tak jak powiedziałem, jest bardzo niestabilna już. Ok, zejdziemy na dół. Musimy się cofnąć do części pierwszej, ponieważ z tego, co widzieliśmy na samym początku, prawdopodobnie jest zejście do piwnicy. Zobaczymy, jak to wyglądało. Jak widzicie, jest również część druga, ale nie możemy się tam dostać ze względu na jakość już podłóg. Zobaczymy piwnicę. Nie, muszę Was bardzo przeprosić. To nie było zejście do piwnicy. Myśmy tu byli na samym początku. To jest taki mały schowek, który wcześniej Wam już pokazywałem. Tu również byliśmy. Zatem za chwilę przeniesiemy się na zewnątrz, ażeby obejrzeć cały budynek z zewnątrz. Trzeba przyznać, że z zewnątrz jest jeszcze bardzo dobrze utrzymany. Zatem ostatni rzut oka na recepcję wejściową i widzimy się za chwileczkę na zewnątrz.
Witam Was ponownie. Byliśmy w tym miejscu już. Wspominałem Wam, że musimy zobaczyć, jak wygląda podłoga, czy możemy tam wejść. Wiemy o tym, że od restauracji nie można dostać się do tej strony budynku, więc zobaczymy, jak wygląda ta podłoga i czy jest możliwość przejścia. Podłoga raczej nie ma podpórek. Spróbujemy przejść. Cofnij się. Tak, udało się. Bokiem możesz przejść jak coś. Wejdziemy do części, którą nie widzieliśmy. Jest to raczej część gospodarcza. Cenniki. Ponownie widzimy jadłospisy i inne rzeczy. Wejdziemy dalej. <coughs> Przepraszam Was bardzo, jestem zagrypiony dzisiaj. Wiosna mnie dopadła. Chociaż na dworze piękna pogoda, ale wiosna mnie dopadła. Tu również mamy schowek służący prawdopodobnie do pościeli, jak widać. Przejdziemy dalej. Widzimy stary stół. Na stole również cenniki, ale puste. Wcześniejszy cennik Wam już pokazywałem. Wejdźmy do tego pomieszczenia gospodarczego. Cóż my tu mamy? Ponownie widzimy zastawę stołową. Zresztą bardzo ładną. I sporą ilość talerzy. A już miałem Was zabierać na zewnątrz, żebyście zobaczyli sobie budynek z zewnątrz. Dobrze, że tu weszliśmy.
Tutaj ktoś buta zgubił.
Życie! Podobno buty są pogubione, jak słyszymy w tle.
Tak jak pewnie zauważyliście, jak zwykle jesteśmy na eksploracji w dwójkę. Och, dość mocno wszystko zniszczone, ale słuchajcie, widzę potężne łóżko małżeńskie, olbrzymie. Jest możliwe, że jesteśmy w pokoju, gdzie mieszkali właściciele. Dość zniszczonym oczywiście. Szafy puste. No i sufit, który jak widzicie wali się na głowę. Więc powoli przemieszczamy się dalej. Łazienka. Obszerna, wielka, potężna łazienka. Sufit jest nieciekawy. Tak jak widzicie.
Jest jakaś kaseta. Ogniem i mieczem.
Tak, słyszymy również artefakcik, mały kaseta, ogniem i mieczem. Zapomniane czasy. Ponoć lektura szkolna jeszcze. Znowuż mamy pomieszczenie gospodarcze. Pomieszczenie gospodarcze. Przygotowane wszystko do komunii, ponieważ takowe też się tutaj odbywały. Mamy imitację ozdób. Przejdźmy dalej. Następne pomieszczenie gospodarcze. Nie, tu również było pomieszczenie do spania. Jednakże jest bardzo małe z tego, co widzicie. Więc prawdopodobnie obsługa tego motelu mogła tu spać. Wygląda mi to na pokój już mieszkalny typowo. Również zdewastowany. Słuchajcie, mamy przed sobą, jak widzicie, książkę.
Spróbuję wam powiedzieć, co to jest. Widzimy znaczki skarbowe. Jest to książka wykaz osób podlegających zameldowaniu. Słuchajcie, pozwolicie, że skieruję kamerę w drugą stronę. Mamy, chociaż delikatnie wam to pokażę. Mamy pełną książkę zameldowania z peselami i z pełnymi danymi osób, które tu mieszkały. A raczej przebywały. Nie będę się już zbliżał do tych drugich książek, ale tu również są, jak widzicie. Są to rzeczy, których na pewno nie powinny tutaj być. Jak dobrze wiemy, ktoś może zrobić z nich użytek. Pokażę wam jeszcze. Książka była założona w 1914 roku się zakończyła. Nie, przepraszam. W 1994 się zakończyła. Była założona w 1984. Oczywiście część tych osób już prawdopodobnie nie żyje. Może była to tylko przejazdem, czyli ich pesele są bezpieczne. Ale naprawdę nie powinno się to tu znajdować. Szatnia. Jak widzimy, szafki ubraniowe dla personelu. Część zawalona. Nie będziemy tam wchodzić. Ups. Sufit wiszący w bardzo złym stanie już. Mamy łazienki. Przejdźmy jeszcze kawałek, chociaż podłoga nie wygląda już za ciekawie. Tak jak wcześniej wspominałem. I zobaczcie, gdzie dotarliśmy. Dotarliśmy górą do restauracji poziom pierwszy, na którym byliśmy wcześniej. Dobra, ja się z wami teraz pożegnam, zejdę na zewnątrz. Pokażę wam, jak wygląda całość od zewnętrznej strony. Ok, jesteśmy na zewnątrz budynku. Tam wchodziliśmy. I co się okazało? Szukaliśmy piwnicy. Dość dziwna sprawa, ale zejście do piwnicy jest od zewnętrznej strony. Wejdziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Również jest otwarte. I tak jak wiecie, nie włamujemy się. Bierzemy tylko i wyłącznie fotografie, filmy. Nie niszczymy tego, co jest. Chociaż w tym przypadku niewiele już można zniszczyć. Jak widzicie, niewiele pozostało. Przemieścimy się piwnicą, wyjdziemy prawdopodobnie z drugiej strony.
Tak. Słuchajcie, piwnica bardzo mała. Jesteśmy na wyjściu. Tam wchodziliśmy. Mamy dość dużo zewnętrznych budynków, które postaram się Wam pokazać. Tutaj byliśmy do góry, w tym pomieszczeniu. Jest to pomieszczenie na parterze, bardzo Was przepraszam, pomyliłem się. Byliśmy od wewnętrznej strony. Przejdźmy do budynku, który się mieści obok. Rzut okiem na budynek. Pomieszczenie garażowe. Dość spore. Tak. Słuchajcie, to mogła być kotłownia nawet. Z tego co widzę. Tak, to była kotłownia. Jak widzimy, rury ciepłownicze biegną. No i mamy składowisko starych tapczanów. Przemieśćmy się dalej. Do tego budynku wyjdziemy sobie za chwileczkę, ponieważ tutaj mamy jeszcze pomieszczenia. Mały warsztat. Pozostałości po warsztacie. I tu maluje się nam wejście, gdzie jak przed chwilą byliśmy do góry, nie schodziliśmy już w dół po schodach, bo niestety podłoga na to nie pozwalała. Instrukcja obsługi, kuchenka. Jak widzicie, cena 8000. Dzisiaj takie kuchenki można kupić za grosze. Tak, to jest te pomieszczenie, gdzie byśmy weszli po schodach, gdzie mówiłem, że nie wiadomo, jak wygląda kondygnacja górna do przejścia. Udajmy się na zewnątrz. W tym momencie cały budynek mamy w środku zrobiony. Mamy dość duże pomieszczenie na zewnątrz.
Mamy zamrażalkę starego typu Elekold. Zobaczymy sobie do pomieszczenia obok. Tam zejdziemy sobie za chwileczkę. Słuchajcie, mamy tutaj zamrażalki. Niestety są obudowane, więc także nazwy już Wam nie podam. Są to zamrażarki nieznanej firmy oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej. <laughs> Prawdopodobnie chowano tutaj, nie wiem, trzodę chlewną? Dość dziwne pomieszczenie przy motelu. Ale tak jak widzicie, wyłożone sianem, kratka, coś do niej było przywiązane. Tu również wygląda jakby dla zwierząt przygotowane do pojenia. Powiem szczerze, taka rupieciarnia. Stare okna, jak widzicie, stoły, sufit w bardzo złym stanie i na zewnątrz mała ławeczka i cały teren zielony. Dobrze, wyjdźmy na zewnątrz, wejdziemy do piwnicy. Zobaczymy, co słychać w piwnicy w tym budynku. Film będzie bardzo długi, ale tak jak powiedziałem wcześniej, zobaczcie sami. To jest bok od tego motelu i restauracji. Olbrzymi. Wejdziemy sobie do piwnicy. Słuchajcie, jesteśmy w piwnicy. Jesteśmy w piwnicy. Widzimy ponownie lodóweczki. Niestety bezfirmowe. Masę słoiczków. Zatem piwnica też była takim miejscem do przechowywania.
Widzimy w budynku jeszcze jedno wejście. Ale tak jak tutaj chyba byliśmy w środku, mieściła się kuchnia. Wejście boczne do kuchni. Zobaczymy, czy udało nam się w ten czas dostać do tego pomieszczenia, czy nie. Słuchajcie, nie, nie byliśmy w tej części. Szczerze mówiąc, obiekt jest tak wielki, że można się w nim pogubić. Mamy kalendarz 2012. Czyli tak jak widzicie, tak jak powiedziałem też wcześniej, w 2012 roku widniał jeszcze ten budynek. Bezpieczność i czystość. Rury podłogowe. Typowe pomieszczenie kuchenne. Zobaczmy dalej. Przy tak wielkim hotelu kuchnia musiała być wielka. No i była. Resztki zastawy, lodówki, zamrażalka, również bezfirmowa i lodóweczka. Nie przypuszczałem, przyjeżdżając tutaj, że obiekt jest tak potężny i że film z tego obiektu będzie tak długi. Za co serdecznie Was przepraszam, ale staramy się wszystko Wam pokazać. I otóż mamy matkę naturę, która wchodzi do budynku. Niestety gałęzie, krzaki. Jak widzicie, tu było palenisko główne do przygotowywania potraw.
Nie wiem, czy będziecie widzieli, ale piękny widok, jeżeli chodzi o wejście natury do tego budynku. Resztę zobaczycie pewnie na fotografiach, będzie to lepiej widoczne. Tam byliśmy wcześniej, obchodząc cały budynek. Zatem wyjdźmy i obejdźmy jeszcze raz ten budynek. Mamy front budynku. Jak widzicie, również pięknie zachowany. Obejdziemy jeszcze budynek wokoło. Tu znajduje się boczne wejście. Mamy studnię przed budynkiem, ładnie wykończoną z kamienia. Nie wiem, czy będzie to widać, zaglądniemy sobie do środka. I tutaj widzimy główne wejście do restauracji. Tak jak powiedziałem wcześniej, z tego co widzicie, natura wkracza szerokim torem do budynku. Jeszcze ostatni rzut dla Was. Pozwolicie, że nie podniosę kamery, bo widać, jak się nazywa obiekt. Tak, to było wejście do restauracji, jak i również do motelu.
I tym oto wejściem zakończymy dzisiejszą eksplorację. Bardzo dziękujemy Wam i do zobaczenia. Subskrybujcie kanał i łapki w górę.